Jest z nami Mateusz Żebrowski, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Mateusz, przed Wami spotkanie, które czeka cała Gdynia. Być może zadecydujesz o tym bezpośrednim awansie, o którym wszyscy marzymy. Pierwsze pytanie, Jarosław Woliński, Magazyn Pomorski. Mateusz, czy jest to dla Ciebie najważniejsze spotkanie w karierze i czy ten fakt dodatkowo Cię napędza, czy może trochę jednak deprymuje, usztywnia?
E, czy to jest moje najważniejsze spotkanie? E, myślę, że na pewno jedno z ważniejszych, bo grałem w finale Pucharu Polski. Myślę, że to też było ważne spotkanie. Strzeliłem tam bramkę, bardzo się z tego cieszyłem, ale się nie udało. Więc mam nadzieję, że ten mecz e, ostatni, który tutaj zagramy, e, myślę, że powinniśmy spokojnie sobie z tym przeciwnikiem poradzić, nie wprowadzać żadnej nerwowości, tylko grać swoją piłkę, to co gramy. I myślę, że optymistycznie podejść do tego meczu, no i żeby zakończył się happy endem.
To Twoje jakby podejście, a powiedz, jaka atmosfera panuje w szatni? Czy pełna mobilizacja, zdenerwowanie, czy może jakieś inne odczucia jeszcze?
No nie, zdenerwowanie nie, no wszyscy wiadomo, wiemy jaka jest skala tego spotkania i przede wszystkim wiemy, z jakiego tam pułapu wcześniej startowaliśmy w, w tamtym jakby, w tamte pół rundy wcześniejszej, trochę, trochę, trochę nie tak to miało wyglądać, ale już jesteśmy za tym, no i myślę, że po prostu jesteśmy nastawieni bojowo i chcemy ten mecz wygrać.
Kolejne pytanie, Ziemowit Bójko, Sportowa Gdynia. Czy nie czujesz pewnego niedosytu? Na początku sezonu byłeś praktycznie podstawowym zawodnikiem, potem na jakiś czas wypadłeś ze składu. Ostatnie mecze sprawiły jednak, że powróciłeś do łaski i pokazałeś, że można na ciebie liczyć.
No tak, wiadomo, to niestety tak, tak było, tak jak właśnie było w tym pytaniu, ale też po zimie, po okresie zimowym też miałem kontuzję, zmagałem się z złamaniem palca, więc to też jakby troszkę uniemożliwiało moje występy, ale cieszę się, że powróciłem do tej jedenastki i udowadniam, że po prostu tą szansę wykorzystuję.
Powiedz, co bardziej ci odpowiada? Czy rola jokera, czasem przesądzająca wynik meczu, czy też wolisz wchodzić na boisko w składzie wyjściowym?
Wiadomo, że każdy trenuje po to, żeby być tym podstawowym zawodnikiem i żeby grać od początku, a jeśli wchodzisz i dajesz zwycięstwo, no to jest kolej rzeczy taka, że na pewno zasługujesz na to grę od pierwszych minut i wtedy też trzeba udowodnić to, że się na tym boisku jest po to, żeby nie być tylko jokerem, a też przesądzać już jako zawodnik pierwszej jedenastki.
Kolejne pytania, Dominika Wakura, Radio S K. Sandecja Nowy Sącz ma jeszcze szansę na baraże, będzie więc walczyć. Jaki to przeciwnik? Na co jesteście przygotowani? Wiemy, że generalnie Arce dobrze gra się w domu tutaj w Gdyni właśnie z tym przeciwnikiem.
No tak, na pewno kibice tutaj, tak jak będzie, widzimy tu mobilizację i, i na pewno wszyscy są nastawieni na ten mecz, no i to na pewno nas uskrzydli. I myślę, że podejdziemy jak do każdego meczu. Ten mecz po prostu gramy o pełną pulę i nie widzę po prostu innej opcji.
I na koniec, razem po awans. Kibice się mobilizują wyjątkowo, zapowiada się rekord frekwencji. Czy liczycie, że właśnie po tym spotkaniu będziecie świętować razem powrót do Ekstraklasy?
Na pewno, na pewno. Każdy na to liczy, po to też wychodzimy na to boisko, żeby po prostu ten mecz wygrać i po prostu nie patrzeć na, na Widzew bezpośrednio, bo grają też swój mecz, też z bardzo ciężkim przeciwnikiem, też walczący o baraże, więc, więc różnie może być, to jest piłka i mam nadzieję, że po prostu wszyscy będziemy szczęśliwi.
I na koniec pytano trenera, czy będziecie informowani o wyniku meczu w Łodzi. Trener powiedział, że no na pewno przy reakcjach trybun da się także wyczuć tutaj te informacje, które będą napływały z Łodzi. I jak ty byś wolał, czy jednak mieć tą nieświadomość, czy, czy jednak też będziesz spoglądał w kierunku ławki i szukał podpowiedzi, jaki jest tam wynik?
No nie wiem, to tak w sumie ciężko, ciężko określić. No przede wszystkim skupmy się na sobie i myślę, że tak jak właśnie trener powiedział, że no da się, da się jakby z ludzi wyczytać, czy ten wynik jest pozytywny, czy nie jest pozytywny, no ale my na pewno będziemy robić swoje i będziemy chcieli wygrywać.